Modlitwa uzdrowienia. Uspokój swoje nerwy, uspokój swoją duszę. Szczęść Boże, witam wszystkich i błogosławię Was z miłością w sercu. Kiedy emocje wymykają się spod kontroli, a serce nie potrafi zaznać spokoju, warto zatrzymać się na chwilę i oddać wszystko Bogu, który zna nasze wnętrze lepiej niż my sami. Bóg widzi każdy nasz lęk, każde napięcie, każdą ranę ukrytą w zakamarkach naszej duszy. Ta modlitwa to wołanie o uzdrowienie nerwów, umysłu i serca, o głęboki, prawdziwy pokój, który płynie z miłości Boga. Wysłuchajcie przykazania z aktem wiary i ufności. W imię Jezusa Chrystusa nakazuję każdej myśli niepokoju, napięcia, lęku i nerwowego rozedrgania: odejdź ode mnie teraz. W imię Jezusa odrzucam ducha strachu, zamętu, irytacji i niecierpliwości. W zamian za to przyjmuję pokój, który przewyższa wszelki rozum, pokój od Boga, który napełnia serce i ucisza burzę duszy. Ogłaszam nad sobą łagodność Ducha Świętego i Jego uzdrawiającą obecność. A teraz uczyńmy znak krzyża i módlmy się. Panie Jezu, przychodzę do Ciebie z całą moją słabością. Znam swoje nerwy, napięte jak struny, łatwo poruszalne, często zbyt czułe. Ty znasz mnie głębiej niż ja sama. Proszę, dotknij mojego układu nerwowego, mojego ciała, mojego umysłu i moich emocji. Ucisz moje wnętrze, jak uciszyłeś wzburzone fale. Wlej w moje serce Twoje słowa, nie lękaj się. Proszę, uzdrów moje reakcje, które są zbyt gwałtowne. Uzdrów moje napięcia, które odbierają mi siły. Duchu Święty, przyjdź z czułością i łagodnością. Wypełnij mnie spokojem, który nie zależy od okoliczności.
Obmyj mnie ze wszystkiego, co nie pochodzi od Ciebie, z każdego rozdrażnienia, nerwowości i rozproszenia. Zanurz mnie w Twoim pokoju, otul mnie Twoim światłem, uczyń mnie łagodną dla innych i dla samej siebie. Amen. Boże, dziękuję Ci, że jesteś blisko, że mogę oddać Ci moje nerwy, moje napięcia i moje zmartwienia. Ty jesteś moim lekarzem, moim pokojem i moją siłą. Z Tobą mogę iść przez dzień bez strachu. Ufam Ci, trwam w Tobie, w Twoim imieniu ogłaszam uzdrowienie. Amen. Jeśli ta modlitwa przyniosła Ci choć odrobinę pokoju, nie zatrzymuj jej tylko dla siebie. Podziel się nią z kimś, kto dziś tego potrzebuje. Zostaw koniecznie serce w komentarzu, jeśli modlisz się z nami. Niech Boży pokój dotyka nas wszystkich delikatnie, ale głęboko. Błogosławionego czasu w obecności Pana.